Szczęść Boże, konferencja prasowa koła Konfederacja w sprawach zdrowia i życia, które tyle uwagi opinii publicznej, ale także elity państwowej przykuwają w tych dniach i tych godzinach. Ni stąd, ni zowąd wszyscy stali się ekspertami w dziedzinie epidemiologii, szeregu nauk medycznych, społecznych. Właśnie w tej chwili zmierzając na miejsce tej konferencji, minęliśmy po drodze kilka kamer, kilku kolegów, czcigodnych posłów, którzy właśnie udzielali w tej sprawie szerokich komentarzy. My państwa nie uraczymy żadną znachorską wiedzą, poradami, chałupniczymi wynalazkami, które miałyby zaradzić nieszczęściu. Politycy na pewno nie są od tego. I to pierwszy punkt naszego stanowiska, które chcielibyśmy dzisiaj zaznaczyć z dużym zażenowaniem. Przyjęliśmy wezwanie prezydenta Rzeczypospolitej do tego, by marszałek Sejmu zwołała specjalne posiedzenie Wysokiej Izby w tej sprawie, bo wprawdzie po ludzku rzecz ujmując powinno nam to schlebiać, że prezydent Rzeczypospolitej zwołuje posłów na Sejm, aby zasiedli i radzili w tej sprawie, ale nie ukrywajmy i nie bójmy się stwierdzić, że przecież to grono zasiadające tutaj w pobliskiej Wysokiej Izbie, dziś pustej, mającej się wypełnić po brzegi także i na galeriach w najbliższy poniedziałek, to jest, powiedziałbym, grono niewątpliwie nadprzeciętnie niekompetentne w tej sprawie. Myślę, że koledzy, koleżanki, czcigodni posłowie nie mają powodu, żeby się obrażać z tego tytułu, tylko bardzo nieliczni z nas są medykami, tylko niektórzy pełnili jakiekolwiek funkcje odpowiedzialne w administracji, odpowiedzialne za stany nadzwyczajne, których, daj Boże, zdołamy uniknąć może tym razem. A zatem pomysł wnoszenia na to forum kwestii koronawirusa i grożącej, bądź też nie, bo zdania są podzielone, pandemii w tej sprawie, to jest kompletne nieporozumienie w najlepszym wypadku, a w gorszym wypadku to jest po prostu prosta droga do podnoszenia globalnej histerii, z którą już mamy do czynienia, na ten wyższy poziom niekompetencji parlamentarnej. I to krytykujemy. Nasz kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Krzysztof Bosak w ostatnich dniach jako nawet trudno powiedzieć jeden z nielicznych, jako jedyny <laughs> w tej sprawie odezwał się głosem rozsądku, zachęcał pana prezydenta jeszcze w ostatnich dniach do tego, żeby w tej sprawie zwoływać, owszem, ale radę gabinetową, bo sprawy tak konkretne, tak sprecyzowane, zagrożenia, to są sprawy, w których reagować powinny służby, administracja, ludzie kompetentni, eksperci. I rzecz jasna koło Konfederacja stawi się gremialnie na tym posiedzeniu Sejmu, ale szanowni państwo, nie spodziewajcie się tego, by w najbliższy poniedziałek z tej Izby miały się wylać na świat jakieś potoki mądrości i jakieś stanowcze decyzje, które sprawę rozstrzygną i zapewnią bezpieczeństwo narodowi w tej sprawie. My, konfederaci, nie uzurpując sobie prawa do wyrokowania o naturze tego zagrożenia, bo zwróćmy uwagę na to, że ekspertyzy są naprawdę tak różne, że w wielu przypadkach doskonale sprzeczne, chociażby w ostatnich dniach wypowiedzi ekspertów chińskich poddające w wątpliwość chińską genezę tego zagrożenia, prawda? Zostało postawione w przestrzeni publicznej pytanie, czy wirus z Chin szerzący się w świecie, czy został w istocie wyhodowany, czy sprowadzony na świat w samych Chinach. Nie wszyscy są tego pewni. I to jest właśnie pytanie nie do polityków, tylko do kompetentnych służb i chcielibyśmy sami poznać odpowiedź na to pytanie. My, konfederaci, nie dysponujemy narzędziami wywiadowczymi, kontrwywiadowczymi, nie dysponujemy póki co jeszcze bez nawet najskromniejszych naszych środków z subwencji, którą mamy mieć, ale pewnie nie wcześniej niż późną wiosną tego roku, a więc nawet nasz fundusz ekspercki, szanowni państwo, nie pozwala nam na realne, praktyczne, konkretne angażowanie się w tę sprawę. I otóż co możemy w tej sprawie zrobić? Możemy analizować stan państwa polskiego, stan służb, administracji wyższej, niższej. I tu dochodzimy do bardzo skonkretyzowanego wniosku, który przedstawi państwu pan minister Krzysztof Tołwiński. Odkrywamy bowiem pewien istotny konflikt interesów i pewną potencjalnie groźną groźną zbieżność różnych funkcji w jednej kwestii personalnej.
Bardzo dziękuję. Ale zanim do tej rzeczy, kwestii zasadniczej, proszę Państwa, pozwolę sobie, panie pośle, uzupełnić zwołanie parlamentu na nadzwyczajnym posiedzeniu jest wyrazem niepewności i słabości. I daj Boże tylko ze strony rządowej, zresztą to, co przedstawimy, to będzie dowodem na to. Natomiast, proszę Państwa, żeby nie była to próba na wszelki wypadek, jak będzie problem, dzielenia się z parlamentarzystami, Tak, Państwu żeśmy mówili.
Odpowiedzialnością.
I teraz przechodzimy do właśnie tej rzeczy, kwestii zasadniczej, do meritum. Myśmy tutaj, jako Konfederaci, dokładnie w tym miejscu, 27, sprawdziłem, 27 sierpnia 2019 roku, kilka miesięcy temu, wskazywaliśmy na bardzo poważny problem administracyjny, systemowy. Pan doktor Jarosław Pinkas, który jest szefem Głównego Inspektoratu Sanitarnego, pan minister Sanepidu, kochani, pełni jednocześnie, a przypominam, że Sanepid, Główny Inspektorat Sanitarny w zakresie zwalczania koronawirusa, no jest instytucją kluczową. Jest bardzo istotną, ważną, wręcz powiem newralgiczną. I przypominamy, że myśmy już wówczas w sierpniu zwracali uwagę, że jednocześnie ta sama persona, pan doktor Jarosław Pinkas, pełni w Polsce funkcję krajowego głównego konsultanta w dziedzinie zdrowia publicznego. Oczywiście ja przypominam krótką historię, bodajże tym konsultantem w 2018 roku, nie mając do końca chyba co robić, tak w PiSie to się dzielą tymi stanowiskami, przepraszam za tą uszczypliwość, i został powołany wówczas na krajowego konsultanta do spraw zdrowia publicznego, czerwiec 2018, natomiast w sierpniu 2018 zostaje głównym inspektorem sanitarnym. Proszę Państwa, w tak trudnej sytuacji, w jakiej się znajdujemy, z tym zagrożeniem, co najmniej i ignorancją ze strony rządzących, rządowej jest łączenie tych dwóch funkcji. Przypominam, że krajowy konsultant w dziedzinie zdrowia publicznego jest to, powiedzmy, taka w medycynie interdyscyplinarna dziedzina. Kilka lat zarządzałem szpitalami na poziomie regionu, więc jakąś skromną wiedzę posiadam. W związku z tym jest też bardzo istotnym, powiedzmy, czynnikiem, istotną tą komórką przy całym problemie walki z tą epidemią, którą nie wiemy, jak w końcu się rozwinie, a może dojdzie nawet do pandemii. W związku z tym personalne łączenie dzisiaj tych dwóch funkcji jest w mojej opinii zupełnie niedopuszczalne, bo pierwsza, mecenas w własnej sprawie, tak naprawdę krajowy konsultant monitoruje prawodawstwo i tak dalej, no wiele rzeczy, przypominam, że to także jest funkcjonariusz publiczny powołany przez premiera. W związku z tym naprawdę W tym momencie jest to niewłaściwe. Myśmy to zauważyli w sierpniu poprzedniego roku. Dzisiaj, mam nadzieję, panie pośle, że jest to nasz wniosek Konfederacji, domagamy się natychmiastowego co najmniej powołania dzisiaj nowej osoby, nowego, dobrego specjalisty w tej dziedzinie, czyli krajowego głównego konsultanta w dziedzinie zdrowia publicznego. Kochani, ale jeszcze muszę dodać bardzo niepokojącą też kwestię i myśmy jako Konfederacja, szczególnie ten dział Konfederacja Rolniczo-Konsumencka, żeśmy zauważali. Myśmy Państwu zwracali uwagę opinii publicznej, że pan doktor Jarosław Pinkas ma bardzo wątpliwe dokonania. To jest osoba, która będąc dwukrotnie poprzednio wiceministrem, pełniła taką dosyć dziwną funkcję sekretarza stanu w kancelarii premiera, a później pełnomocnika, bo tam trzeba było wiceministrów, pamiętamy wszyscy tą akcję zredukować i on utrzymał jak gdyby tą funkcję, tylko w innym charakterze i to przez półtora roku, gdzieś tam w granicach kilkunastu tysięcy miesięcznie, nie chcę tego wypominać, ale właśnie miał zadanie, był pełnomocnikiem do powołania tej instytucji jednej w sprawie bezpieczeństwa żywnościowego. To się nie udało. Materiałów też nie potrafimy do dzisiaj jak gdyby do tego dostać. Przez analogię pan doktor Jarosław Pinkas jako szef sanepidu i jego zresztą poprzednicy jest wybitnie nieudaczną osobą. Jest osobą zresztą raport Najwyższej Izby Kontroli, szereg różnych informacji wskazuje na szereg zaniedbań w zakresie bezpieczeństwa żywnościowego tak zwanego. Jeśli przez analogię weźmiemy, że przy autentycznym, kochani, zagrożeniu związanym z wirusem, z epidemią, a później możliwe, że z pandemią, proszę mi wierzyć, nie chcemy, my Konfederacja, nie chcemy dolewać oliwy do ognia, nie domagamy się w tym momencie odwołania pana doktora Jarosława Pinkasa, to jest odpowiedzialność rządu, ale musimy podzielić się z państwem, ze społeczeństwem naszą wątpliwością, czy to jest właściwa osoba w tym miejscu na bardzo trudny czas. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jak widzicie, na takie konkrety chcielibyśmy zwracać uwagę. To nie są kwestie, które powinny być długo rozważane, podlegać wielogodzinnym debatom, które będą służyły kolejnym przedstawicielom formacji partyjnych do lansowania się w swoim słusznym uniesieniu i niezgodzie na koronawirusa, z czego naprawdę nic co do meritum praktycznie nie wyniknie. My zwracamy uwagę na niedoskonałość architektury administracyjno-prawnej naszego państwa. Bardzo prosimy nie tytułem uszczypliwości, ale tytułem powagi w traktowaniu spraw państwowych. Prosimy tych, w których rękach, w których gestii są decyzje w tych sprawach, żeby te decyzje niezwłocznie podjęli, nie czekając może jeszcze poniedziałkowej debaty.
Nie chodzi tutaj o jakieś personalizowanie tej kwestii. Pan doktor Pinkas niech będzie tutaj traktowany po prostu jako egzemplum, jako pars pro toto. A co ta całość jeszcze zawiera? No cóż, szanowni państwo, gdybyśmy stanęli, nie daj Bóg, wobec takiego zagrożenia, jakim są epidemie, no to rzecz jasna natychmiast na porządku dziennym stanęłaby kwestia restrykcji na przykład w przemieszczaniu się na terytorium Rzeczypospolitej. I wówczas stanie kwestia, szanowni państwo, bardzo konkretna, rezerw materiałowych. Czy są rezerwy materiałowe w gestii tego rządu, który przedstawił nam budżet, którego bodajże może nawet i 80% to są wydatki sztywne na różne miłe prezenty? Czy są rezerwy budżetowe, jeśli nie ma dostatecznych rezerw materiałowych? Na ten temat NIK też się wypowiadał.
Żywnościowe i higieniczne.
Tak jest, materiały higieniczne i rezerwy żywnościowe, proszę państwa, rezerwy żywnościowe. Czy one są? My, nie mając bezpośredniego dostępu do konsoli, którą sterować można nawą państwową, nie znamy aktualnej na dzień dzisiejszy odpowiedzi na te pytania. My je stawiamy, dlatego że chodzi o życie, zdrowie, bezpieczeństwo, mienie wszystkich Polaków. To jest stanowisko Konfederacji w tej sprawie. Zachęcamy wszystkich Państwa do tego, żebyście śledzili wypowiedzi naszego kandydata na prezydenta Krzysztofa Bosaka, który na tle histerii, megalomanii w tej sprawie przejawianych przez polityków różnych szczebli prezentuje się jako wzorzec umiaru, zdrowego rozsądku i wyczucia tego momentu dziejowego, w którym nie czas lansować się na zbawcę narodu, tylko po prostu trzeba podejmować konkretne polityczne, administracyjne, finansowe także decyzje. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania?
Tak, ja chciałem spytać, bo przez chwilę pan mówił o Chinach i wątpliwym chińskim rodowodzie wirusa, ale tak.
Nie przeze mnie poddawana w wątpliwość ta geneza wirusa, tylko zwracam uwagę na to, że sprawy, szanowny panie redaktorze, są do tego stopnia niejasne, że przecież eksperci naukowi różnią się zasadniczo w tych sprawach i w związku z tym politycy nie powinni wychodzić przed szereg, powinni zamawiać te ekspertyzy, powinni się z nimi zapoznawać, a nie debatować publicznie na tematy, na których naprawdę większość z nich kompletnie się nie zna.
A ja chciałem spytać o to, co wielki socjolog Jakub Karpiński kiedyś nazwał mową do chińskiego ludu przez zamknięty lufcik, czyli propagandą, a zwłaszcza tą propagandą nienawistną. Czy, mówiąc najogólniej, w tej dziedzinie, którą pan z kolei nazwał bardzo pięknie architekturą prawną administracyjną, podkreślając, że jest ona w Polsce wadliwa, będziemy ponosić teraz skutki wieloletniej propagandy obecnie rządzących skierowanej przeciwko lekarzom. Pamiętamy w Kamasze, pamiętamy pokaż lekarzu, co masz w garażu, niech wyjeżdżają i na koniec brudny palec posłanki, tyle pieniędzy na onkologię.
Szanowny panie redaktorze, nie chcę popaść w podejrzenie o populistyczne wykorzystywanie kwestii regionalnych, lokalnych, ale jako poseł ziemi podkarpackiej obserwuję bardzo systematycznie w ostatnich kwartałach degrengoladę systemu służby zdrowia właśnie u mnie na Podkarpaciu. Widzę sytuację w szpitalu numer 1 przemyskim, w szpitalu numer 2 w Rzeszowie. Widzę sytuację szpitali powiatowych, z których stworzono system i widzę kompletną niewydolność tego systemu. I teraz obarczanie odpowiedzialnością za to samych medyków jest oczywiście rozmijaniem się z rzeczywistością. Stworzono system i także mogę powtórzyć za Krzysztofem Tołwińskim, mówiliśmy już o tym z tego miejsca, bodaj nie jeden raz, samemu popadając w niepokój, że może państwa zanudzamy i się powtarzamy, ale widać, warto powtarzać. Jesteśmy w sytuacji zupełnie wyjątkowej, ponieważ wszystkie instancje władzy i wszystkie zasadnicze jej struktury, system prawodawczy i system wykonawczy są kontrolowane przez monopolistycznie, quasi-monopolistycznie, są kontrolowane przez jeden obóz polityczny, przez jedną formację. No i w tej sytuacji wszystko powinno grać doskonale, nie powinno być żadnych nieporozumień, prawda? Skoro w Prawie i Sprawiedliwości wraz z przystawkami rozkazy idą z góry i są lojalnie wykonywane. No więc skoro w tej sytuacji system pokazuje nam swoją niewydolność, no to właśnie widzimy, że mamy do czynienia z problemem prawno-ustrojowym, a nie tylko personalnym, że rozwiązanie tego problemu nie leży w sferze decyzji personalnych, to znaczy w tym, co PiS-owi wychodzi najlepiej, wymienianie nie naszych na naszych, prawda? To sytuacji nie uzdrawia.
Ja tylko dodam i zwrócę Państwu jedną uwagę. Proszę Państwa, właśnie konsultanci w dziedzinie z kolei chorób zakaźnych, krajowi wojewódzcy alarmowali, jaki jest stan oddziałów zakaźnych w poszczególnych regionach. Po pierwsze, nie mamy takich możliwości, gdyby poważne rzeczy się zdarzyły w układzie krajowym, a nie daj Boże właśnie epidemii. Po drugie, jest to nierównomierne mamy rozmieszczenia. Po trzecie, niejednokrotnie te jednostki, gdzie są w dalszym ciągu działające, powiedzmy, oddziały zakaźne, są po prostu niedofinansowane. Zarówno mówimy tutaj o poziomie wojewódzkim podległym marszałkom, jak także poziomie finansowo podległym powiatom. Proszę Państwa, jeszcze nie chcemy straszyć, nie chcemy dolewać oliwy do ognia, ale sytuacja jest dramatyczna. Wzywamy rząd, żeby naprawdę przestali politykować i zajęli się tą konkretną robotą, której się przed nami, przed narodem chcąc, sami się zgłosili i to po prostu wykonywali.
Życzymy Państwu najlepszego zdrowia. Obyśmy wszyscy zdrowi byli, obyśmy to wszyscy zdrowo przeżyli. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.
Pytanie jedno, jest w sprawie koronawirusa. Małgorzata Kidawa-Błońska sugeruje, że rząd ukrywa przed obywatelami prawdę. Senator Pieńkowska twierdzi, że jest potwierdzony przypadek.
Pani redaktor mówi, że pani kandydatka Kidawa-Błońska mówi, że rząd ukrywa przed narodem koronawirusa. Dobrze zrozumiałem?
Informacje na temat koronawirusa.
Ach, informacje ukrywa. Pani redaktor, ja może z litości dla kandydatki odeślę panią do niej osobiście. Proszę pytać panią Kidawę-Błońską, co sama miała na myśli, bo myślę, że ona będzie najlepszym egzegetą własnych wypowiedzi.
Pojawiają się już takie opinie, że rząd robi to celowo, by na przykład jutro poinformować, że jest przypadek, bo jutro są dwie ważne konwencje wyborów kandydatów.
Ach, rozumiem. Taka teoria spiskowa. Rozumiem. My w Konfederacji...
Wiedzę, jeśli można, wiedzę o tym mają laboratoria, proszę Państwa, oczywiście. Oficjalna informacja na pewno nawet z opóźnieniem może być i 24 godzin, jest do przesunięcia. To laboratoria wiedzą, czy w Polsce już stwierdzono, czy nie. I one są dysponentem. Nikt z pracowników kierownictwa laboratorium nie wychyli się, jeśli w strukturze administracyjnej w tej hierarchii nie uzyska zgody do oficjalnego poinformowania. I tyle.
Pani redaktor, mogę powiedzieć, że tak, owszem, w pierwszej części mojej wypowiedzi tutaj w dniu dzisiejszym pośrednio postawiłem pytanie o to, czy mamy do czynienia z faktem medycznym, naukowym, pandemicznym, czy też może mamy do czynienia Z operacją polityczno-medialnego nakręcania pewnej histerii? To jest pytanie, na które nie mamy na razie jasnej, przesądzającej odpowiedzi, bo jeżeli do tej pory opinia publiczna dowiedziała się, że podstępność tego strasznego wirusa wyraża się tym, że objawy jego pojawienia się są, cytuję, grypowe, no to pytanie, na jakiej podstawie dziennikarz lub polityk albo nawet ratownik pogotowia może w 15 minut odróżnić pacjenta chorego na grypę od pacjenta, który został zaatakowany przez straszny koronawirus i właśnie doznał objawów grypowych. Czym to się różni jedno od drugiego? Dlatego też wcale nie zareagowaliśmy entuzjazmem na inicjatywę pana prezydenta zwołania posiedzenia nadzwyczajnego parlamentu, bo wiemy, że to niczego do sprawy nie wniesie, a owszem, może być preludium do jakiejś dalszej obróbki propagandowo-medialnej. Tak, owszem, może tak być, że rząd przygotowuje sobie tutaj podkładkę pod jakieś działania administracyjne. No i tutaj jako przedstawiciel formacji wolnościowej, narodowej, konserwatywnej, tradycjonalistycznej skorzystam z okazji, żeby wezwać władze do tego, by broń Boże nie wykorzystywały tej kryzysowej, dla wielu ludzi strasznej, śmiertelnie zagrażającej i nie tylko w naszym kraju wielu ludziom sytuacji, żeby władze tego nie wykorzystywały do wyciągania ręki po...
Wolności, swobody.
Tak jest, do odbierania Polakom wolności i swobód w innych dziedzinach. Niech zatem władza tego medycznego, socjologicznego być może problemu nie upolitycznia ponad miarę. Dziękuję jeszcze raz za uwagę. Z Panem Bogiem.